Przelotówka. Zapach jak...
Zamykanie drzwi.
Zapach jak w zrębach.
Jazda w górę.
<laughs> Ten lektor jest okropny. Rok produkcji dwa tysiące piętnasty. Myślałem, że tu nie ma dźwigów. Ciekawe, które się otworzą.
Piętro czwarte.
A te się otworzą.
Zamykanie drzwi. Jazda w dół.
To jest wciąż Lift Rzeszów, pamiętajcie. Ta Orona to jest ich submarka. Hmm, ciekawy dźwig. Tylko na cztery piętra to jeszcze.
Piętro główne. Zamykanie drzwi.